I-tec Zacienienie. Samowystarczalna ochrona przed słońcem. I-tec Zacienienie na bieżąco mierzy temperaturę i zapewnia optymalny dla Twojego zdrowia klimat w pomieszczeniach. Latem daje przyjemny cień, a zimą optymalnie wykorzystuje ciepło promieni słonecznych, obniżając koszty ogrzewania, co zarówno przekłada się na oszczędności, jak i pozytywnie wpływa na środowisko. Tryb automatyczny pozwala na samoczynne dostosowywanie się żaluzji do aktualnej pozycji słońca. Wygodna obsługa nawet poza domem. Jesteś na wakacjach, ale zapomniałeś przyciemnić okna przed wyjazdem? Nie ma problemu. System I-tec Zacienienie współpracuje z systemami domu inteligentnego, dlatego możesz łatwo sterować żaluzjami z telefonu i tabletu. Dzięki wbudowanej baterii słonecznej I-tec Zacienienie działa bez potrzeby dodatkowego zasilania. I-tec Zacienienie. Samowystarczalna ochrona przed słońcem. Internorm. Tworzymy innowacje dla ludzi. Wszystko przemawia za Internorm.